Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na konferencję oraz umożliwienie mi wygłoszenia referatu na odległość. Temat mojego wystąpienia, odpowiedzialność za cudze treści w świetle ich moderacji, dotyczy oczywiście treści internetowych. Treści, które są przez internautów zamieszczane na różnego typu portalach, forach internetowych, serwisach, mediach społecznościowych, ogólnie rzecz ujmując różnego typu stronach internetowych, które umożliwiają internautom zamieszczanie tam ich treści. Mogą to być treści dowolnego rodzaju. Niekoniecznie to musi być tekst, mogą to być pliki wideo, mogą to być również obrazy. Zazwyczaj zagadnienie moderacji treści, czy inaczej ujmując monitorowania treści, czy jeszcze dobitniej mówiąc filtrowania treści, wiązane jest z kwestią cenzury. Jest to usprawiedliwione powiązanie, ponieważ zazwyczaj, jeżeli mamy do czynienia z moderowaniem treści, to przynajmniej potencjalnie może wchodzić w grę ich ocenzurowanie. Jednak cenzura to nie jedyny aspekt tego zagadnienia. Drugi, nie mniej istotny aspekt to kwestia odpowiedzialności za treści zamieszczane w internecie. Zawsze jest tak, że odpowiedzialność za te treści ponosi ten, kto je stworzył. Ponosi ich twórca. Aczkolwiek niekoniecznie musimy mieć tutaj do czynienia z prawem autorskim. Co jednak najważniejsze, to krąg podmiotów, które mogą ponosić odpowiedzialność, nie kończy się na tej osobie, która te treści stworzyła, ponieważ potencjalnie odpowiedzialność może ponieść, i tu nawiązuję bezpośrednio do tematu swojego referatu, moderator treści. Może ponieść, ale niekoniecznie musi, bo jak za chwilę powiem, musiałyby zajść szczególne przesłanki. Odpowiedzialność moderatora może być odpowiedzialnością za jego własny czyn, ale ten moderator może również ponosić odpowiedzialność jako pomocnik czy podżegacz.
I dotyczy to zarówno odpowiedzialności o charakterze cywilnoprawnym, karnoprawnym, ale też administracyjnoprawnym. Regulacje, o których będę mówił za chwilę, dotyczą każdego rodzaju odpowiedzialności cywilnej, karnej, administracyjnej. Nie ma tutaj żadnego rozróżnienia. Kluczową regulacją, która określa ów krąg podmiotów, które mogą ponosić odpowiedzialność, jest artykuł 14 i 15 ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Od razu powiem, że ta ustawa, ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną, została wprowadzona do polskiego porządku prawnego w wyniku konieczności implementacji unijnej dyrektywy 2000/31, nazywanej potocznie i skrótowo dyrektywą o handlu elektronicznym. Co ciekawe, wspomniany przeze mnie artykuł 14 i 15 ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną ma taki sam numer w dyrektywie unijnej. Aczkolwiek, co trzeba również na wstępie powiedzieć, polski ustawodawca nie powtórzył dosłownie przepisów dyrektywy unijnej, choć nadał odpowiednim regulacjom identyczne numery, to jednak ich treść nie jest tożsama. Przede wszystkim polski ustawodawca niejako zastosował całkowicie odmienną konstrukcję językową w zakresie artykułu 14, zwłaszcza jest to widoczne, jak też posłużył się innymi słowami. Ma to istotne znaczenie, ponieważ powoduje, że, jak już nadmieniłem wcześniej, polski artykuł 14 nie jest tożsamy z artykułem 14 dyrektywy. Nie jest tożsamy literalnie, aczkolwiek, i tu kolejna ciekawostka, w praktyce, czyli nawiązuję tutaj do linii orzeczniczej, przepisy polskiej ustawy są stosowane faktycznie w zgodzie z tym, co wynika z unijnej dyrektywy. Polskie przepisy, gdyby je literalnie odczytywać, są znacznie bardziej rygorystyczne. Rygorystyczne w sensie pozwalałyby w znacznie większej liczbie przypadków obciążyć naszego moderatora odpowiedzialnością.
Zacząć jednak należy od artykułu 15 ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Zgodnie z przywołanym przepisem osoba, podmiot, który prowadzi portal, serwis, forum lub medium społecznościowe, nie ma obowiązku monitorowania treści zamieszczanych przez użytkowników. Te podmioty, które wymieniłem, można by zbiorczo nazwać hostingodawcami, aczkolwiek w obecnych czasach nie jest to w pełni adekwatne pojęcie. Tym niemniej taką nazwą skrótowo będę się posługiwał właśnie na określenie różnego typu portali i stron internetowych, w tym stron, które mają postać forów internetowych, jak też mediów społecznościowych. Zgodnie zatem z tym artykułem 15 i też zarówno polskiej ustawy, jak również dyrektywy o handlu elektronicznej nie ma obowiązku monitorowania treści internautów. Czyli podmiot, który prowadzi taką stronę internetową, nie musi sprawdzać, co internauci zamieszczają na jego stronie internetowej. Ten przepis jest szczególnie istotny w świetle tego, co wynika z artykułu 14 ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, ponieważ ten artykuł 14 ustanawia przesłanki zwolnienia z odpowiedzialności. Przesłanki zwolnienia z odpowiedzialności karnej odpowiedzialności cywilnej, karnej i administracyjnej. Jeżeli by z przepisów kodeksu karnego lub kodeksu cywilnego wynikało, że hostingodawca ponosi odpowiedzialność za treści zamieszczone w internecie przez inne osoby, choćby z tytułu bycia pomocnikiem do popełnienia takiego czynu, czy to czynu zabronionego na gruncie kodeksu karnego, czy czynu niedozwolonego na gruncie kodeksu cywilnego, to podmiot może się powołać na artykuł 14 i powiedzieć, że on nie ponosi odpowiedzialności. Nie ponosi odpowiedzialności, ponieważ nie wiedział o bezprawnym charakterze takich treści. Ten artykuł 14, on przewiduje właśnie zwolnienie z odpowiedzialności w sytuacji, kiedy właściciel strony internetowej nie wie o bezprawnym charakterze zamieszczanych treści.
Dodatkowo przepis ten uszczegóławia, że w przypadku uzyskania urzędowego zawiadomienia lub wiarygodnej wiadomości o bezprawnym charakterze treści zamieszczonych na jego stronie internetowej, taki podmiot, aby tej odpowiedzialności nie ponosić, powinien odpowiednio zareagować. W gruncie rzeczy jest to rozumiane obecnie w praktyce tak, że właściciel strony internetowej nie ponosi odpowiedzialności za cudze treści na tej stronie zamieszczane przez te inne osoby do momentu, do kiedy nie otrzyma urzędowego zawiadomienia lub wiarygodnej wiadomości o bezprawnym charakterze tych treści. I tutaj pojawia się właśnie kwestia moderacji. No, moderacja nie jest ani tym urzędowym zawiadomieniem, ani wiarygodną wiadomością, ale wskutek moderacji nabywa się wiedzę. Nabywa się wiedzę na temat tego, co w tych innych treściach, tych treściach zamieszczonych przez inne osoby jest. A jeżeli się taką wiedzę ma, to zgodnie z artykułem 14 ponosi się odpowiedzialność lub inaczej ujmując, w takiej sytuacji artykuł 14 nie znajdzie stosowania, czyli nie znajdzie stosowania regulacja, która zwalnia z odpowiedzialności, ponieważ ten ktoś będzie wiedział o bezprawnym charakterze tych treści. Zobaczcie, zwróćcie Państwo uwagę, że system prawny stworzył swoiste wyważenie wartości. Tutaj chcę wrócić do tej problematyki cenzury, w kontekście mówiąc również odpowiedzialności. Właściciel strony internetowej do momentu, jak nie moderuje treści, a zatem nie wie o bezprawnym charakterze treści zamieszczonej przez cudze osoby, nie ponosi odpowiedzialności, ale tym samym nie jest cenzorem, bo tych treści nie cenzuruje. A z drugiej strony mamy sytuację, kiedy właściciel strony internetowej moderuje treści, co jednocześnie powoduje, że może je cenzurować, jeżeli w jego ocenie treści te będą miały bezprawny charakter lub z innych powodów, ale w takiej sytuacji taki właściciel strony internetowej ściąga na siebie odpowiedzialność prawną za te treści.
Ponieważ wie, co w tych treściach jest. Tutaj wyjaśnię, bo być może nie powiedziałem tego na wstępie, ta formuła nie wie wynika wprost właśnie z artykułu 14. Jest tam mowa o tym, że ktoś nie wie o bezprawnym charakterze treści i wtedy nie ponosi odpowiedzialności. Problematyka cenzury internetowej czy monitorowania treści, ich filtrowania powróciła w ostatnim czasie wskutek prac nad unijną dyrektywą w sprawie praw autorskich na jednolitym rynku cyfrowym, czyli dyrektywą, którą często się określa mianem ACTA 2. Artykuł 13, dawniej, a w obecnej wersji już uchwalonej tej dyrektywy artykuł 17, modyfikował niejako tą regułę, która wynika z artykułu 14 i 15 dyrektywy o handlu elektronicznym, czyli dyrektywy 2000/31, a w przypadku prawa polskiego z artykułu 14 i 15 ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Artykuł 17 faktycznie dyrektywy o prawie autorskim na jednolitym rynku cyfrowym faktycznie nakazuje filtrowania treści. Nakazuje monitorować treści zamieszczane przez internautów. Tym samym taki podmiot będzie ponosił odpowiedzialność za te treści.